Cześć, z tej strony Mateusz. I jak niektórzy już wiedzą, robię zdjęcia wszystkiemu i wszystkim. Miło przecież po latach odświeżyć sobie wspomnienia. Usiąść z dzieckiem przy herbacie i powiedzieć: patrz, jak tatuś śmigał po łańcuchach na Giewont. Czy coś. No i dosyć często komentujecie i pytacie o różne sprawy związane z fotografowaniem, dlatego postanowiłem nagrać ten krótki filmik, w którym podzielę się z Wami kilkoma prostymi wskazówkami, które będziecie mogli zastosować właśnie w czasie wycieczek czy podróży. W końcu w dzisiejszych czasach każdy aparat ma w zasadzie już pod ręką. Postaram się, żeby ten filmik był konkretny, podarujemy sobie wszystkie te technikalia, histogramy i inne rzeczy. Będzie za to dużo przykładów. Do dzieła. Bardzo prosta zasada. No nie? Od niej zaczniemy, bo fajnie, kiedy zdjęcie coś przedstawia. Kiedy na wspomnienie krokusowego szaleństwa faktycznie widzimy kwiaty, a rozmawiając o srogiej zimie oglądamy zaspy czy ośnieżone choinki. Dlaczego warto to uwypuklić? Dzieje się tak dlatego, bo my widzimy scenę nie tylko w trójwymiarze, ale odbieramy ją też innymi zmysłami. Jeżeli jesteśmy gdzieś na miejscu, od razu wiemy, co nas tam zachwyca. Aparat jednak jest pod tym względem niedoskonały. Może kojarzycie, to trochę tak jak ze zdjęciami księżyca. Gdy na niego patrzymy, wydaje się nam duży i piękny. Kiedy jednak wyciągniemy telefon i zrobimy mu zdjęcie, czar pryska. Warto więc z całego otoczenia wyszukać coś, co szczególnie nam się podoba. A teraz przykłady. Oto wspomniane krokusy. Tak jest, to słynna Polana Chochołowska. Uwierzcie na słowo. Na żywo wyglądało to pięknie, ale sami popatrzcie. Równie dobrze może być to jakiś brudny dywan, a mnie zachwyciły tam kwiaty i ośnieżone szczyty w tle. I to właśnie tym chciałbym mój kadr wypełnić. Jeżeli zależy więc Wam na krokusach, to lepiej się zgarbić, przybliżyć aparat i zrobić tak. A jeśli chcecie utrwalić całą scenę, to tak. Też wystarczy się nieco zgarbić. Prosty zabieg, a różnica kolosalna, no nie? Lecimy dalej. Piękny zimowy dzień, mróz i śnieżne zaspy. I fajnie byłoby to pokazać. Na szczycie można zrobić więc takie zdjęcie. No ale po co, skoro można zrobić takie? Albo takie, gdzie faktycznie te śnieżne formacje widać. Wypełnianie kadru ciekawymi elementami natychmiast poprawi wygląd Waszych fotek. Jeżeli coś jest ważniejsze, to warto, aby na zdjęciu po prostu było to widać. Tak jak tutaj, na Krzesanicy. Albo tutaj, na zupełnie sielankowej łące pełnej dmuchawców w Beskidzie Niskim. Albo wreszcie tu. Zoomowanie obiektywem jest fajne, ale czasami najskuteczniej jest po prostu podejść bliżej i wypełnić kadr. Albo wręcz się położyć. I to są takie typowe wycieczkowe kadry, które sami możecie wykonać. Świata raczej nie podbiją, ale od razu widać, co nas w danej scenie zainteresowało. Czy były to kwiaty, zaspy, czy wreszcie górskie jezioro. Czasami wystarczy się po prostu trochę zastanowić i nieco zgarbić.
Płynnie przechodzimy do drugiej porady. Bo skoro ładne elementy powinny stanowić większą część zdjęcia, to brzydkie, czyli rozpraszacze, powinniśmy ograniczyć. Nasz wzrok potrafi sobie z tym radzić na żywo, bo odbieramy wszystko nieco inaczej, ale w przypadku zdjęć nie jest tak łatwo. O co w tym chodzi? Wyobraźcie sobie, że w tym pokoju panuje bałagan. Widzicie jednak, że go nie widzicie. A to dlatego, że zastosowałem właśnie tę metodę unikania wszystkich rozpraszaczy i brzydkich elementów w kadrze. Skupiłem wasz wzrok w tym konkretnym wycinku otoczenia, a bałagan, dopóki nie skieruję aparatu tam, to nie będziecie wiedzieć, że istnieje. I tak to działa też w fotografii. Staramy się akcentować to, co się nam podoba i marginalizować wszelkie elementy, które psują odbiór zdjęcia. Wróćmy jednak do poprzedniego przykładu. Nudne niebo, na którym nic się nie dzieje? Wywalamy. Kierujemy aparat niżej. O tak. Fajny zachód, ale nudne niebo. Obcinamy. Ładny wschód, ale niebo znów nie dopisało. Wylatuje, chociaż z umiarem. Obciąć Tatry? No bądźmy poważni. A co, jeśli krzaki albo gałęzie złośliwie wbijają się w kadr? Po prostu zróbcie dwa kroki w bok albo wykadrujcie. O tak. Mamy podstawy, więc lecimy dalej. Zwłaszcza że trójpodział i mocne punkty to takie wskazówki kompozycyjne, które względnie łatwo można załapać i można też dzięki nim oblecieć masę, masę <laughs> wycieczkowych tematów. Tak miałem powiedzieć, gdybym się nie przejęzyczył. Trójpodział to nic innego jak taki umowny podział kadru na równe części. Prowadzimy dwie linie w poziomie, a następnie dwie w pionie. W miejscu przecięcia tych linii znajdują się tak zwane mocne punkty. Jakoś tak się okazało na przestrzeni wieków, że kiedy oglądamy jakiś obraz albo zdjęcie, to nasz wzrok w pierwszym momencie wcale nie zerka w stronę centrum kadru, a właśnie w pobliżu tych mocnych punktów. Najłatwiej pokazać to na przykładach. Przede wszystkim skupimy się najpierw na tych dwóch poziomych liniach i zapomnimy na chwilę o reszcie. Łatwym zabiegiem kompozycyjnym jest umieszczenie horyzontu właśnie w pobliżu jednej z tych linii. Taki podział pozwala też zaakcentować pewną planowość, co w górach jest szczególnie przydatne. Linia horyzontu znajduje się właśnie w pobliżu jednej z poziomych linii. W pobliżu, bo przecież często w górach wyznaczać będą go szczyty albo jakieś pasma wyrastające w oddali. Nikt nie budował gór przecież od poziomicy, jak na przykład tutaj. Trzy ładne plany. Drzewa, doliny skryte mgłą, a w oddali wierzchołki pod błękitnym niebem. Czasami niebo będzie ciekawe, więc faktycznie zostawimy mu tę umowną 1/3 kadru. No a niekiedy będzie słabe, jak ostatni sezon Gry o Tron. To po co je oglądać? Wypychamy je jeszcze wyżej ponad tę umowną linię podziału. Na przykład tak.
Albo tak. A nawet tak. Ciekawsze rzeczy działy się w dolnej części zdjęcia, więc zajmują one mniej więcej 2/3 kadru, a linię horyzontu umieszczamy w pobliżu tej górnej, poziomej linii. Trójpodział pozwala nam też wdrożyć te pierwsze zasady, czyli wypełnić kadr tym, co dla nas ważniejsze. A co, jeśli to na niebie będą działy się ciekawsze rzeczy? No cóż, wtedy po prostu odwracamy proporcje i linię horyzontu umieszczamy w pobliżu tej dolnej, poziomej kreski. O, na przykład tak. Albo tak. Skoro tym razem niebo jest dla nas ciekawsze, to ono dostaje 2/3 powierzchni. No a co z tymi mocnymi punktami? Sprawdźmy to w praktyce. Tutaj niebo było ciekawsze, więc przeznaczyłem na nie większą część kadru, a ten rogaty model umieszczony został w mocnym punkcie. Co jeśli model będzie bardziej puchaty? Nic to nie zmienia, bo też staramy się umieścić go w mocnym punkcie. Zamiast tego zróbmy więc to. Tak samo robimy, gdy to turysta albo krowa, grzyb, a nawet ja. Pozostają więc ćwiczenia, bo dzięki tym prostym wskazówkom można osiągnąć naprawdę fajne efekty. Ciekawsze rzeczy dostały 2/3 kadru, a oko przyciąga również sylwetka w mocnym punkcie. No i żeby było jasne, te wskazówki to nie jest świętość, ale jak sami widzicie, pozwalają wprowadzić na zdjęciu pewną harmonię. Zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynacie fotografować, to warto je sobie przyswoić. No i pamiętajcie, że te linie dzielące kadr to tak naprawdę pomoc i sugestia. Często będą to fale, łuki albo jakaś grań. Chodzi po prostu o pewien pomysł, który w zależności od sceny możecie przecież modyfikować. Na niektórych zdjęciach wcale nie będzie horyzontu, a na innych niebo będzie niesamowicie puste i nudne. Wtedy warto wypchnąć je jeszcze wyżej, jak na przykład tutaj albo tu. Podkręcamy tempo tego mini poradnika. Może już zauważyliście, że jeżeli uda nam się wybrać temat zdjęcia, ograniczyć rozpraszacze, czy też harmonijnie skomponować kadr, to takie zdjęcie faktycznie lepiej się ogląda. No i żeby kierować wzrokiem widza, możemy zastosować jeszcze jeden ciekawy zabieg. Chodzi o tak zwane linie wiodące. Możemy je wykorzystać, by wciągnąć odbiorcę w kadr, zaakcentować jakiś konkretny element na zdjęciu albo prowadzić wzrokiem odbiorcy wzdłuż tej właśnie linii. Brzmi to wszystko może nieco skomplikowanie, ale niech znowu przemówią przykłady. Bardzo wdzięcznym tematem do tego typu ćwiczeń są wszelkiego rodzaju leśne ścieżki. One w zasadzie naturalnie prowadzą oko dalej. Jeśli jeszcze na końcu ścieżki, w okolicach mocnego punktu, uda nam się wpakować jakiegoś niedźwiedzia, no to wtedy jest w ogóle wspaniale. No albo chociaż znajomego. Mamy wtedy proste, ale harmonijne zdjęcie. Świetną linią wiodącą może być też wijąca się rzeka w dolinie, czy górski potok, albo szlak, ścieżka, czy nawet cała grań. Jeśli dodatkowo uda nam się uwzględnić poprzednie wskazówki, to otrzymamy naprawdę fajne rezultaty.
Łatwo sobie tak gadać przed komputerem o tych wszystkich wskazówkach, ale wiem, że w czasie podróżowania nie zawsze jest tak różowo. Czasami pogoda nie dopisuje, pada, jest zimno, wiatr chce nam urwać głowę, no i krajobraz też nie współpracuje. Niekiedy też nie możemy zatrzymać się w jakimś miejscu na dłużej. Wtedy po prostu musimy wykorzystywać to, co mamy, zarówno jeśli chodzi o warunki pogodowe, ale też krajobrazowe. Beskidzkie Polany o zachodzie to naprawdę fajne miejsce, ale to ciągle hektary trawy. Niekiedy jednak wystarczy trochę pokręcić się po okolicy, by znaleźć coś, co się na tej łące wyróżni. Taki pierwszy plan naprawdę potrafi zrobić różnicę, a poza tym nadaje w zdjęciu trochę głębi. No i szukanie takich elementów to całkiem niezła zabawa, jak na przykład tutaj. Wykorzystywanie warunków może się też sprowadzać do akcentowania różnic pomiędzy tym, co małe i duże, albo pomiędzy tym, co blisko i daleko. Albo skupianiu się na kontrastach, tak jak tutaj. Albo tutaj. No i wisienka na torcie tego zestawienia, bo często różnica pomiędzy niezłym zdjęciem a takim rewelacyjnym to kwestia oświetlenia. Większość naszych wycieczkowych aktywności ma miejsce właśnie za dnia i mimo że południe nie jest specjalnie dobrą porą, jeżeli chodzi o fotografowanie, to nie ma się co przejmować. Zresztą pogoda w górach zmienia się naprawdę dynamicznie i czasami pojawiają się ciekawe chmury czy mgły w dolinach, a to zawsze też pomaga wykonać ciekawą fotografię. Nie da się jednak ukryć, że po cichu wzdychamy zazwyczaj do zdjęć wykonanych w okolicach wschodu czy zachodu słońca. Żeby Wam pokazać, ile zmienia dobre światło, mam kolejne przykłady. To zdjęcie z wysokiego wierchu w Pieninach. I to też zdjęcie z wysokiego wierchu. Wykonane dokładnie 32 minuty później, w tym samym miejscu, w tym samym dniu. A tu już Wielki Kopieniec, a to Wielki Kopieniec 50 minut później. Czasami wystarczy poczekać. Bardzo często w odniesieniu do ciekawych zdjęć padają pytania o sprzęt. I oczywiście tym lepszym będzie łatwiej uzyskać ciekawe rezultaty. Natomiast najlepsze zdjęcia powstają wtedy, kiedy komuś chce się po prostu ruszyć tyłek z domu o drugiej czy trzeciej w nocy, albo marznąć na szczycie, albo pójść w miejsce, gdzie nikt nie chodzi. Oczywiście lepszy sprzęt pozwala na więcej, ale wszystkie te zdjęcia wykonałem leciwym już aparatem, który używany razem z podstawowym obiektywem można dostać już mniej więcej za 600 zł, jeżeli dobrze kojarzę. I absolutnie go nie polecam, ale chcę tylko podkreślić, że czasami trzeba być w odpowiednim miejscu o odpowiednim czasie. No i trzeba dużo ćwiczyć, czyli robić zdjęcia, nawet jeśli początkowo nie będą nam one wychodziły. Fajnie znać te wspomniane zasady, bo pozwalają trochę świadomie podchodzić do fotografowania.
Zadbać o temat, harmonię czy porządek w kadrze. Natomiast żadna z nich nie jest święta i niekiedy warto je łamać. Czasami po prostu będziemy kadrować tak, a nie inaczej, bo tak się nam spodobało i już. W końcu fotografia powinna być też zabawą i możliwością pokazania świata takim, jakim go sami widzimy. Dopóki nasze zdjęcie coś przedstawia, to warto eksperymentować. Skoro dotarliście już do końca, to mam nadzieję, że te wszystkie wskazówki okażą się dla Was przydatne. Chciałem wymieszać trochę takich ciekawszych zdjęć z takimi typowymi kadrami robionymi w południe, bo to pokazuje, że jeżeli mamy już jakieś podstawy i pomysł na zdjęć, to możemy go wykorzystać zarówno w czasie takiego spaceru do lasu, jak i o wschodzie słońca w czasie warunków życia. Jeżeli natomiast nie interesuje Was fotografia, ale chętnie rzucicie okiem na jakieś ładne obrazki, to bezwstydnie zareklamuję swój coroczny autorski kalendarz. Link ze szczegółami znajdziecie w opisie. Bardzo dziękuję już wszystkim tym, którzy go zakupili. A teraz życzę Wam dobrego światła. Dajcie znać w komentarzu, jak podobał Wam się taki odcinek. Do zobaczenia. Cześć!